Yo, siemano widzowie, w dzisiejszym odcinku sobie rozpoczniemy daily od 25 tysięcy pucharków do 50 tysięcy pucharków. No i zaczynamy. Odcinki będą codziennie o 14:14. Więc pierwszy odcinek zaczynamy. Będziemy sobie wbijać maksymalne rangi. Pierwszym będzie Meg. Tutaj szybko zebrać muszę, bo Edgar leci do mnie. Chociaż jednego. Dobra, jeden się udał. Dobra, Edgar, nie zabijesz mnie. Muszę. O, ale mało ma. Zabijcie go tam. Ale ten Edgar ma loła. No znowu go obiłem mocno. Dobra, tam już. Tego jednego cuba to tam zbiorę se dwa teraz. No, karma. W końcu Edgar. O, mamy już top 4, jest bardzo dobrze. Chwilę musimy przekampić. I będziemy grać w każdym odcinku po 5 gierek. Top 3. Maksymalnie będziemy mieć top 2. Bo więcej raczej się już nie da osiągnąć. Bo ten... Jak on się nazywa ten? Ten chłop. O ten. Nie pamiętam. Byron chyba. Coś takiego. Dobra, mówiłem, że będziemy mieć max top 2. No i lecimy z kolejną giereczką. Po tej gierce, jak zajmiemy chociaż top 2, to będziemy mieć 700 pucharków. Więc będzie brakować tylko 300 do pierwszej max rangi. I mamy już właśnie, mam już 3 właśnie takie maksymalne rangi, więc jest bardzo dobrze. Tylko że nie na wszystkich mam odrobione. Lecimy dalej. Top 7. Tutaj się chłopy zabiły. Zabili. Pewnie tu ktoś stoi, ale ja tam nie będę szedł. Albo dobra, pójdę. Tu nie ma, tu też. A jednak był. Ucha. Dobra, chwilę kampimy znowu. Dobra, jest na razie bardzo dobrze. <laughs> Ale uniki.
Chwilę kampimy. O nie, ale dostałem mocno. Mamy top 5, jest dobrze. Może raczej po tej gierce nie będzie 700 pucharków, ale będzie sporo na pewno. Chwilę jeszcze poczekam, nie będę leciał. Tu mam czystą miejscówę, a jednak nie, bo Angelo to jest. Angelo jest mocny akurat zawodnikiem. O nie! Myślałem, że będzie próbował Mortisa, a nie mnie. A jednak inaczej. Bo właśnie próbował mnie, a nie Mortisa. Dawaj go, Crow. Podaj, dobra, mamy top 3. Lecę tam. Już nie ma opcji innej. Leczę się. Żeby Crow na mnie nie skoczył, tylko na nią, proszę. Jego decyzja, kto będzie miał top 2. No i on będzie miał top 2, ja będę miał top 3. Chyba że jakoś go dziwnym cudem zabiję. Jest! Mamy top 2. No i mamy 700 pucharków. Pięknie. Lecę w niego. Już nie ma opcji, ale okej. Zawsze mamy 700 pucharków. Zawsze coś. Pięknie, 700 pucharków. Jeszcze mamy w tym odcinku 3 giereczki. Więc lecimy. Edgar. Sojusz może spróbuję z nim. Albo dobra. O, chcę. Czy nie chcę? Nie wiem. Jedna osoba mnie ogląda. O nie, jestem otoczony. Dobra. Dzięki ci sam, że ją zaatakowałeś. Ja chcę z nim soja teraz. Chcesz? Nie chcę. No dobra. No to próbujemy go zabić. Albo chwilę jeszcze poczekamy przed zabijaniem gracza. Tu jest sam. Dobra. No traf go. Brawo. Nie mnie. Człowieku. Zostaw mnie. Oby tu nikogo nie było. Dobra. Nikogo nie było. No i mamy dobrze na razie. Nie no, to przejścia mnie atakują.
Top 5. Oni się tu zabiją na pewno ktoś. A jednak nie. Dawajcie. Dobra, sam pada. Gdyby ze mną miał soja, to by nie padł. Ale nie miał, to padł. Skacz. Brawo. Win. Pięknie. Pierwszy winek. Lecimy dalej. Zostały dwie giereczki. Spróbujemy jeszcze jedną giereczkę zwinować, ale będzie ciężko na pewno. I spróbujemy się wbić do topki Polski. Ale będzie ciężko. Na Meg. Bo byłem w topce, ale na Lili. O nie. Dobra, żyję. Dostał. Uleczę się trochę. I dostaję i padł. Brawo. Polecę sobie po tamtego kubika. Albo jednak nie polecę, bo mnie Cornelius. Albo polecę. Bo myślałem, że Cornelius będzie chciał mnie dojeżdżać. Ale odszedł, więc sobie zbiorę i przejdę tędy. No i pięknie. Mamy złą sytuację, bo Cornelius na mnie leci. Nie mogę strzelać. Jest! Cornelius! Holy. Ale goat. 50 HP ma mój robot. Ja pierniczę. Co to było? Top 6. Musimy jeszcze chwilkę przekampić. Kampimy do top 5, mi się wydaje. A każda gierka... O, mamy top 4, więc jest pięknie. Tylko jeszcze lepiej by było, gdybym miał ulcika. Ale na szczęście zmarnowałem go na Corneliusa, który gdybym nie użył, to bym przez niego padł. Surge ma wina, mi się tak wydaje. Co ja z nim spróbuję? Chcę, dobra, mam soja. Frank, dawaj go. Skocz na niego ultem. Ja nie mam ulta, więc bym poleciał. Gdybym miał ulta, to bym w niego wleciał. Dawaj, dobra, mamy. Nie, padam przez strzelkę. Albo jeszcze? Jeszcze żyję. Dobra. Mamy top 2. Lepiej nie będzie już, mi się wydaje.
Lecz się, lecz się. Dobra, mamy. Top 2, więc jest dobrze. O, jak wygram to nie wiem. Ale nie wygram. Gdybym jeszcze dał mu dwa hity, to bym go zabił. I zaczynamy ostatnią giereczkę w tym odcinku. Dobra, tacy są zadymiarze. Dobra, nie są aż tacy dobrzy. Zbiorę se to i pójdę na Mortisa. On tego nie zbierze, bo się mnie przestraszy. Albo jednak zbierze, ale ja mam ulta nafarmionego. Więc pójdę sobie po tego cubika. I lecimy dalej. Nie ma tu nikogo, a gdyby był, to bym go pewnie ultem załatwił. S. Free cube. Top 6. I tu siedzi gdzieś Dynamike, mi się wydaje. I tak pewnie jest. A jednak w tamtym siedzi. Dawaj. No, zobaczymy. Nie. Dobra, uciekam. Szybko. Jak dobrze, że on mi się pokazał, bo bym padał. Nie! Jak ja go zabiję? Nie! Ale loła miał. No dobra. Kończymy ten odcinek. 42 pucharki. No dobra, więc widzimy się w następnym odcinku. Zostawiajcie suby i lajki. A my się żegnamy. Nara.